Cześć! Po długiej przerwie witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Na początku filmu chciałbym Was bardzo przeprosić za to, że nie pojawił się film z wystawy w Knurowie. A szkoda, bo udało się przywieźć do domu e, dwa puchary. No, materiał z filmu miałem, nawet go miałem poskładany i nie wiem, jak to się stało. E, film przepadł, także nie ma go i nie będzie. A szkoda, bo była to naprawdę e, bardzo fajna wystawa, ale w, dalsz-, w dalszej części tego filmu mm, postaram Wam się pokrótce opowiedzieć, e, jak to wyglądało. No i dzisiaj proszę uzbroić się w cierpliwość, bo to chyba będzie jeden z dłuższych e, filmów na kanale. Jest dużo do omawiania, zatem zapraszam serdecznie na film. No i moi drodzy, tak jak wspomniałem, w dzisiejszym filmie e, będzie się dużo działo. Są nowe nabytki, część króliczków e, poszukała, czy tam znalazła nowy dom, pojechała do innych właścicieli. A tutaj zaczynamy sobie od, od samczyka. On akurat tu u mnie w hodowli zostaje. Na wystawie zdobył dziewięćdziesiąt pięć i pół punkta, mm, z tym, że on zmieni sobie miejsce, bo tutaj na dole, <clears throat> jak pamiętacie, był ten ogromny samiec. Na wystawie ważył pięć dwadzieścia pięć, również dostał dziewięćdziesiąt i pół punkta. Obok tutaj była samiczka, również się sprzedała. No, przyjechał hodowca po tego samca, a zabrał również, e, tą samiczkę, także dwa króliki pojechały do jednego właściciela. No i tutaj, jak widzicie, mam już wysprzątane, zasypane sandezją oczka i tutaj sobie przenoszę moje samczyki wiedeńskie niebieskie. I tutaj właśnie poleci pierwszy z nich, a na jego miejsce wskoczy samiczka, która jest nowym nabytkiem. Oczywiście pokażę Wam ją w dalszej części filmu. No i zobaczymy, co tam się będzie działo z naszymi samiczkami zakoconymi. Dobra, ja idę po słomę, wrzucam sobie, y, tutaj, gdzie właśnie siedzi kura. Oczko obok również musi być zapełnione i przenoszę dwa samczyki i zaraz do Was wracam. No i tak, szybka zamiana nastąpiła. Samczyk z góry wylądował na sam dół. Zmykaj, gościu. Również naprawiłem mu paśnik, bo tamten bydlak najwidoczniej musiał wyrwać. Także ten samczyk tutaj, e, zostaje w hodowli. Przypominam, wystawa w Knurowie dziewięćdziesiąt pięć i pół punkta. Tutaj samczyk z hodowli Wojtka Limańczyka również, e, zostaje u mnie. Również zmienił swoje miejsce z tej dużej klatki do tej. Także w tej klatce znajduje się moje stado podstawowe Wiedni niebieskich. W tamtej klatce znajdują się jeszcze dwa Wiednie, ale to w dalszej części filmu Wam powiem, e, o nich ciutek więcej. A tutaj przedstawiam Wam nową panią w hodowli.
Piękna młoda samiczka, ośmiomiesięczna, jeszcze drobniutka. Tak jak mówię, koniec kwietnia bodajże, zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje. Nie daję jej na podest, ponieważ na podeście mam za dużo gratów. I ta samiczka już na stałe zagości sobie w tym oczku numer jeden oczywiście. No i zaraz po nowym roku będzie dopuszczana do samczyka. Będę ją krył samczykiem tutaj wcześniej wspomnianym z hodowli Wojtka Limańczyka. Także tutaj sobie oczko zamykamy. Otwieramy sobie pozostałe trzy oczka w tej klatce. Samiczka zakocona pierwszego grudnia. No i tutaj myślę, że e, będziemy oczekiwać młodych niebawem. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Niezły, jak tu mówią, garus. Bardzo mocno przekopywana ściółka. Dzisiaj ta ściółka będzie wymieniona, bo lada moment samiczka powinna zacząć robić gniazdo. To samo jest tutaj, moi drodzy, zobaczcie. Najprawdopodobniej ta samiczka jest również zakocona, ale kurde, zapisałem to w zeszycie, a zeszyt gdzieś straciłem i nie umiem go znaleźć. I dokładnej daty wykotu tej samiczki nie znam. Zawsze sobie robiłem takie tabliczki. Tutaj sobie gadam, a zrobię sobie później, zapiszę sobie w zeszycie. Zeszyt przepadł, nie mam pojęcia, kiedy tu coś się może wydarzyć. Samiczkę również kontrolnie dopuszczałem, no to bardzo mocno mm, zaczęła, że tak powiem, warczeć, chrumkać. <laughs> Także chyba też jest zakocona i widzę, że mocno przekopuje, także całkiem możliwe, że też ten wykot jest lada moment i tutaj również będziemy sprzątać e, całe oczko. No i przechodzimy do ostatniej samiczki, najstarszej samiczki w hodowli. Zabrałem sobie ją na wystawę do Katowic i ta stara kobiecina dostała dziewięćdziesiąt pięć i pół punkta. Króliczek, jak widzicie, w lutym skończy trzy lata. No obecnie nie umiem jej pokryć, no ale będę próbował dalej. Nie ma co się poddawać. Trzeba próbować. No i z tej klatki sześciooczkowej mamy wszystko. Tak jak mówię, pierwsze cztery oczka samiczki i na dole dwa samczyki. I to jest stado podstawowe Wiedni na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. No nie ukrywam, że jeszcze jedną samiczkę może będę chciał sobie ściągnąć, ale zobaczymy. Dobra, w tej klatce mamy wszystko. Lecimy do klatki numer dwa, bo tam jest tego dużo, dużo więcej.
No i lecimy dalej. Klatka numer dwa. U góry samczyk. Zresztą e, samczyk, który jest wystawiony na sprzedaż. No nie wiem, powiem Wam, że niebieskie e, sprzedają się tutaj u mnie dość, dość ładnie, natomiast szare bardzo, bardzo słabo. Liczyłem na to, że jak wystawię, to <laughs> rozejdą się jak ciepłe bułki, ale no niestety nie. Niebieskie, tak jak mówię, jak najbardziej z szarymi e, stoję w miejscu. Także tutaj samczyk, który jest na sprzedaż, oceniony chyba też na dziewięćdziesiąt pięć punktów z tego, co mi się wydaje. Zresztą do każdej sprzedaży dołączona jest karta ocen, a nawet dwie, bo w tym roku moje króliki odbyły trzy wystawy w sumie. Nawet chyba do niektórych są po trzy karty oceny, ale mniejsza o to. Tutaj mamy puste oczko na nowy nabytek. Tutaj kolejny samczyk, również na sprzedaż. Zobaczcie, bardzo ładna głowa. Na Katowicach go miałem, to chyba też dostał dziewięćdziesiąt pięć punktów. Na pozostałych wystawach o pół punkta więcej. Na dole samiczka, którą chciałbym sobie zostawić, ale nie mam e, póki co do niej samczyka i nie tylko do niej. No, aktualnie jestem w kontakcie z pewnym hodowcą, ale nie umiem się wybrać. Do niego też kawałeczek mam, no tam sto pięćdziesiąt kilometrów. Ma tam akurat samca, który by mi pasował do moich samiczek, a zostawiam sobie najprawdopodobniej dwie albo trzy sztuki. Jak się nie chcą sprzedać, zostaną u mnie na młode, zobaczymy. Także myślę, że prędzej czy później dojdzie do tego wyjazdu. No na pewno nie teraz, może po świętach, a jak nie po świętach, to zaraz po nowym roku, żeby po prostu mieć jakieś młode na przyszłoroczne wystawy. No bo z tych królików raczej już żadnego nie zabiorę, no bo to jest bez sensu. No i jedziemy z kolejnym rzędem oczek. Tutaj oczko, w którym znajdowała się samiczka wiedeńska niebieska. Ten nowy nabytek, który znajduje się teraz w tamtej klatce w pierwszym oczku. No i zaczynamy sobie od tego samczyka. Jak widzicie, niezłą makulkę pod, pod karkiem. Najprawdopodobniej jest to jakiś ropień. No i ten samczyk idzie do likwidacji. Zresztą ten samczyk też był na wystawach oceniony yy, najgorzej. Wiadomo, takiego samczyka nie można nikomu sprzedać, no bo Gdzie z takim, że tak powiem, podgardlem, a to nie jest podgardle, bo to jest to taka twarda kulka wielkości piłeczki do golfa. No najprawdopodobniej ropień, tak jak mówię. Także samczyk zostanie zlikwidowany lada dzień, może nawet dzisiaj, zobaczymy. Poniżej samczyk z podgryzioną moszną. Nie mam pojęcia, jak do tego doszło. Na pewno to nie doszło u mnie w hodowli. Najprawdopodobniej na jakiejś wystawie musiał się samczyk do samczyka przedostać. No i wyszło jak wyszło. Z początku myślałem, że samczyk mógł gdzieś sobie tą mosznę rozpruć, ale w klatce, yy, przejrzałem klatkę, nie było żadnych wystających wkrętów. Także tutaj raczej nie było takiej możliwości. Myślałem też, czy nie zrobił tego tutaj na kantach właśnie tych karmideł, bo one są dość, dość ostre. Też jest taka opcja. No ale mogę powiedzieć, że samczyk w dziewięćdziesięciu pięciu procentach już został wyleczony moim sposobem. Rivanol <laughs> załatwił, że tak powiem, sprawę. Po nowym roku sprawdzę tylko sobie, czy znajdują się u niego, że tak powiem, jajuszka. No jeśli nie, no to również samczyk pójdzie do likwidacji, no bo takiego samca również, broń Boże, nie wolno sprzedać z wadliwym, że tak powiem, przyrodzeniem. I poniżej samiczka, która na Knurowie bardzo ładnie została oceniona, dziewięćdziesiąt sześć i pół punkta. Samiczka, najlepiej oceniona, oceniona samiczka tutaj z moich szarych. Jest zamówiona do hodowcy. No jeśli hodowca się po nią nie zgłosi, no to zostanie również u mnie. Dobra, kolejne cztery oczka za nami, zostało osiem, działamy dalej. Kurczę, szkoda, że wcześniej nie przygotowałem sobie kamery, bo tak agram, wrzucę se ryzyk fizyk e, samiczkę do samca, no i powiem wam, że samiczka jest niezwykle chętna do roboty. Zobaczcie, co się dzieje. Samczyk już ją pokrył e, raz. No ale zobaczymy, czy uda się mu pokryć drugi raz. To na pewno będę próbował. I teraz sobie tutaj poopowiadamy na wizji. Ten samczyk dostał na wystawie dziewięćdziesiąt sześć i pół punkta. Mówię tutaj o wystawie w Knurowie. Został wybrany jako najlepszy samiec dorosły. Także tutaj wylądował puchar za najlepszego samca wystawy. No i wygrał on również puchar w rasie. Także ten, ten samczyk zdobył mi dwa pucharki w Knurowie. Teraz właśnie kryje mi samiczkę, która również jest nowym nabytkiem. Nabyłem ją na wystawie od koleżanki ze związku. Samiczka oceniona na dziewięćdziesiąt sześć punktów, ale troszeczkę innej barwy. Zresztą to widać. Troszeczkę taka bardziej wchodzi w szarość. Także niech one sobie tutaj działają. Samiczka obecnie znajduje się w tym oczku.
No i tutaj poniżej mamy kolejne samiczki. Powiem Wam szczerze, już nawet nie pamiętam ich ocen, ale wiem, że przy tych dwóch szału nie było. Przy tej na dole również te oceny chyba dziewięćdziesiąt cztery punkty. Także bez szału samiczki również są na sprzedaż. Zerkniemy sobie jeszcze na momencik do góry, co tutaj się dzieje. Ale nie będę tutaj e, zanudzać. Zrobię ostatnie cięcie, bo zostały nam jeszcze cztery króliczki. A ci niech działają. Samiczka naprawdę chętna do współpracy. No samczyk w sumie pierwszy raz dostał samicę. Chyba za bardzo nie wie, jak się do tego zabrać, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Zadyma jest. Udaje niedostępną. No co gościu? No nie no. Zobaczcie, jak samiczka dźwiga. Dźwiga ogon do góry. Także jest... O, może teraz. No chłopie. Słabo się stara. Zobaczcie, jak samiczka ładnie mu się nastawia. Ech, dobra, zakończmy e, na tym momencie. Bez komentarza. No i zostały ostatnie cztery oczka. Dwa samczyki i dwa samce. Tutaj jest e, braciszek od tego samca z boku. Oceniony był na Knurowie na dziewięćdziesiąt sześć punktów, także również bardzo ładna ocena. To jego ojciec. Także u niego również wszystko jest w porządku. Ja go miałem na wystawie w Knurowie, ale dostał on zero, ponieważ stwierdzili, że jest tam jakieś minimalne podgardle. Według mnie jest to e, sierść, no ale z sędzią się nie dyskutuje. Ważne, że e, jego dwóch synów zostało bardzo ładnie ocenione. Poniżej samiczka i powiem Wam, że ta samiczka również dostała bardzo dobre oceny. Za sierść dostała dziewiętnaście i pół punkta i tam jest napisane, że sprężysta.
Połysk i bardzo gęsta, także tutaj ta samiczka na pewno zostanie w hodowli, ale muszę się sprężyć i przywieźć im samca, bo samiczki przekopują, widać, że mają rójkę, a nie mają e, samczyka. No i na dole mama od tych wszystkich e, szaraków. Póki co również e, samiczka nie daje się pokryć. Przechodzi też e, w tym momencie wyli-, wylinkę, więc może e, to jest powód. Ale po świętach e, będę próbował tutaj coś podziałać z witaminą E. Może te samiczki będą się e, lepiej zakacać. No i co, moi kochani? Z króliczków e, mamy wszystko. No mi, żeby się nie nudziło, to mam jeszcze troszeczkę e, pracy, a mianowicie przywiozłem słomę, dwadzieścia kostek i muszę ją wynieść właśnie aż tam e, na magazyn. Także e, zaraz się również za to zabieram. Poszła. Dobra, jeśli chodzi o króliki, to na dzisiaj wszystko. A na koniec filmu chciałbym Wam wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych oraz wesołych świąt Bożego Narodzenia, góry prezentów pod choinką oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!